Wentylator Master DF20. 20, czyli 20 cali, czyli okolica 50 cm średnicy wentylatora. Wentylator możecie sobie ustawiać prawo, lewo, góra, dół, a od tyłu mamy panel sterowania. W panelu sterowania mamy przełącznik trybów pracy 0, 1, 2, 3. Cały wentylator jest wykonany w taki sposób, aby łatwo go było serwisować, czyli mamy łatwo zdejmowane obudowy śmigła i posiada trzyletnią gwarancję. Aby uzyskać tą trzyletnią gwarancję, wystarczy zarejestrować urządzenie na platformie producenta, co jest bardzo proste, my możemy Wam w tym pomóc. Jeśli potrzebujecie więcej informacji lub inne chcecie urządzenia zakupić firmy Master, zapraszam do naszych handlowców. Oni powiedzą Wam wszystko, co wiedzą na ten temat.